Co wy tu robicie wszyscy? Chuj ja to płynąłem.
<laughs> Nie wiem.
Na pewno statek.
Ja wchodzę na dach, osłaniajcie mnie i dawać osłaniać mnie na drabinie.
Okej. Ja patrzę w środek, ja patrzę w środek.
Podjeżdżam strefę, chodź tutaj ze mną w strefę podjechać.
Ja jestem na wody, więc ja wyjebany, ja się tam tam.
Lecę z Antkiem, ja lecę z Antkiem.
Ale niech mi ktoś trzyma ten dach. I Bączek, trzymaj mi i Kacpi.
Bo on idzie na kamikadze, on idzie na kamikadze.
Czekaj, tam popatrzę.
Chodź, trzymać, tak, dobra.
Czy tam ktoś jest. Tam czysto jest chyba. Bo nikt wcelował nie jest.
Nie, nie, nie!
Mówiłem, że jest dach? Jest dach. Jeden czy dwóch żurek?
Ty jesteś kurwa taki kiepski, jesteś taki kiepski.
Jeden z dachu.
Ładnie, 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 ładnie.
Nice, nice.
Ej, snajper do mnie strzela skądś, nie strzelajcie do mnie.
Brawo.
Czy to oni?
Ale masz farta, ale masz farta, że snajperem.
Jeden na dachu jest.
Statku raczej.
Kto to jest na dachu? Kto to jest na dachu?
Winiłem się jakieś siostrki, nie próbuję ci zajebać Merko Benza jak coś. Ta wytrychuje jakiś frajer. Ili wyjdziesz wszedł?
Co?
Wypierdalaj od auta.
Dobra, podaję się.
To co ty gadasz, żółtek?
Poddajesz się? O ty kurwo. Ty też? Ty też wejdziesz do tego auta? Czy się poddasz grzecznie? Poddasz się?
Ha, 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 ha. Cardio gruby.
Poddaj się, bo cię rozjebie. Ręce w górze.
Dobra, jesteście wszyscy przy piątce?
Czego nie zrozumiałeś?
Zaraz będę, jestem na skrzyżowaniu.
Ja nie wiedziałem, że ty masz klamkę w łapie.
Ej, Oliwka.
A żółtek?
Chuj mnie to
Poddawałeś ten na
Trzeba było nie
jebie.
jubilerze tym?
strzelać.
Jeszcze raz?
No to pluję ci na ryj ogólnie.
Poddawałeś na jubilerze tym?
Nie, oni do mnie się pali.
Plułem to ja do twojej mamuśce do pyska, po tym jak
Oj, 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 a mnie to zabolało,
Żółtek, jesteś na strefce
spuściłem jej się na czoło,
a mnie to zabolało.
gdzieś?
rozumiesz?
Koło?
A mnie to zabolało, a mnie to zabolało. Na twarzy, jakbym cię człowieku spotkał żywy.
To spoko, spoko.
Na hangarze już.
Halo, żółtek.
Ja na hangarze jestem.
Jadę, ale napierdalałem leszczy młotkiem, mów mi MC Hammer.
Jole na mnie, zaraz będę.
Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się. Leży jeden. Do mnie, pika z nim. Leży druga. Trzeci.
Suspect down. Leży drugi.
O, suko, bądź pokorna. Kacpi, pomóż!
Leży dwóch.
O. Jesteś zjebany.
Możemy oddać strzał.
Do Kamora.
Nie było jeszcze, jak mogli sobie dobrać jednego jakiegoś.
Czterech ich było chyba.
Uwaga, uwaga, krzaki. Trzech ich było. Do prawej, tam gdzie ten. Do mnie.
Leży jeden.
Prawo.
W szopie, w szopie.
Drugi.
Prawo.
Dobrze, dobrze.
Kolegi z nas.
Ej, mów za siebie, Kacpi.
Tu gdzieś był jeszcze w krzakach. Czy to ten?
To nie wszyscy?
No trzech zabiliśmy.
Góry.
Widzę, widzę, widzę. Leży trzeci.
Ale sieka.
Sieka będzie, sieka będzie, panowie. Ma ktoś wytrych? Ma ktoś... Wytrych jest potrzebny.
Ja mam, ja mam, ja mam.